Jak w każdy piątek witam wszystkich bardzo serdecznie na terapii pedagogicznej. Przygotowałam dzisiaj dla Was kilka zabaw. Serdecznie zapraszam. Kolejna zabawa polega na dopasowaniu patyczków do naszych lodów. Jestem ciekawa, czy znacie kolory. Powtórzymy. Jaki to jest kolor? Zielony, czerwony, niebieski, pomarańczowy, żółty. Brawo! I zobaczcie, każdy patyczek ma odpowiedni kolor. I teraz musimy dopasować. Ale nie wiem, czy zauważyliście, ale te kolory, nasze lody, są w dwóch różnych wielkościach. Spójrzcie. Mamy duży lód i mały lód. Spróbujmy. Pokaż, gdzie jest duży lód. Tak, ten jest większy, widzisz? Dobra, a teraz uwaga. Pokaż, gdzie jest mały lód. Ten jest mały, brawo. Pokaż, który jest duży lód. Ten jest duży. Spójrz, widzisz? A pokaż mi, który jest większy. Tak, ten jest większy lód. A teraz pokaż mi, który jest mniejszy. Ten czy ten? Tak, ten jest mniejszy lód. Spójrz. Widzisz? Brawo! To teraz spróbujemy dopasować nasze patyczki do lodów. No to zaczynamy. Spróbuj ze mną. Najpierw musimy znaleźć czerwony lód. Teraz szukamy pomarańczowego. Spróbuj znaleźć. Brawo, ja już znalazłam. A teraz musimy odnaleźć zielony. To teraz został nam jeszcze niebieski.
I ostatni żółty. Jeden patyczek niestety będzie bez koloru. Brawo, udało Ci się. To teraz postaramy się posegregować wszystkie lody parami. Zaczynamy. Brawo, udało nam się. To teraz policzymy, ile jest wszystkich lodów. Jesteś gotowy? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To teraz policzymy, uwaga, ile jest dużych lodów. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To teraz policzymy, ile jest małych lodów. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To teraz postaramy się posegregować. Z tej strony położymy wszystkie duże lody, a z drugiej małe. No to zaczynamy. Pokaż mi, gdzie jest mały lód. Brawo! A teraz pokaż mi, który jest duży. Ten jest większy. Kładziemy go z tej strony. A teraz pokaż mi, który jest mniejszy lód. Ten.
A teraz pokaż mi, który jest większy. Ten jest większy. Został już nam ostatni. Pokaż mi, który jest mniejszy lód. Ten, brawo. Zapewne uwielbiasz jeść lody tak jak ja. To może odgadniemy poszczególne smaki. Jaki to może być smak pomarańczowy? Masz jakiś pomysł? Może to być na przykład smak pysznej pomarańczy. To teraz... O, ciekawa jestem, jaki to może być smak. Niebieski może być na przykład gumy balonowej. To teraz żółty. Jaki to może być smak? Może to być smak cytrynowy. Lubisz lody, lody cytrynowe? A czerwony? Jaki to może być smak? To mogą być truskawki, mogą być maliny, a może czereśnia? Jak myślisz? I ostatni już smak. Zielony. Może to być na przykład smak jabłka. To teraz chciałabym, żebyś pokazał mi, który jest twój ulubiony smak lodów. Teraz przypomnimy sobie liczby. Pod kubeczkami są ukryte pewne liczby. Uwaga! Pomóż mi odgadnąć, jaka to jest liczba. Liczba sześć. A ta, wiesz jaka to jest liczba? To jest dwa. Znasz tą liczbę? To jest trzy. A ta? Cztery, pięć i ostatnia? I jeden. To teraz postaramy się uporządkować je od jednego do sześciu. Spróbujmy. Szukamy teraz liczby jeden. Gdzie ona się nam ukryła? Mamy jeden. Teraz szukamy liczby dwa. Widzisz liczbę dwa? Tu jest. To teraz musimy odnaleźć liczbę trzy. To jest chyba ta, co? Teraz liczbę cztery.
Liczbę pięć. I ostatnia liczba sześć. Teraz policz ze mną. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zamknij oczy. Spójrz, którą liczbę zabrałam. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tak, to była liczba cztery. Zamknij oczy. A teraz, której liczby brakuje? Policzmy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, to była liczba sześć. A teraz, uwaga, znikną dwie liczby. Zamknij oczy. Które liczby zniknęły? Jeden, dwa, trzy. Brawo. Dwa i trzy. Zamknij oczy. A teraz zniknęły trzy liczby. Wiesz, które to są? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Brawo! To teraz musimy dopasować kółeczka odpowiednio do liczb. No to zaczynamy. Najpierw liczba pięć. Widzisz liczbę pięć? Poszukajmy. O, tutaj jest. Teraz liczba cztery. O, tutaj. Teraz liczba dwa. Tutaj się znajduje liczba dwa. Liczba sześć. O, mamy liczbę sześć. Teraz liczba jeden. Tutaj jest, brawo. I ostatnia liczba trzy. Poszukajmy. O. To teraz musimy położyć, spójrzcie, mamy takie małe zwierzątka, ich jest bardzo dużo. Musimy położyć tyle zwierzątek, ile wskazuje liczba. No to zaczynamy. Najpierw mamy liczbę jeden. No to musimy położyć jedno zwierzątko. Uwaga, losuję. Wiesz, jakie to jest zwierzątko? Tak, to jest wieloryb. Teraz musimy położyć dwa zwierzątka. Uwaga. Jakie to jest zwierzątko? Świnka. I jeszcze jedna. Słoń. To teraz musimy położyć trzy zwierzątka. Co to za zwierzątko? Małpka.
Lew. I jeszcze jedno. Niedźwiedź. To teraz ile kładziemy zwierzątek? Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery zwierzątka szukamy. Co to za zwierzątka? Konik. Ośmiornica. Myszka. I jeszcze jedno. Foka. To teraz musimy ile położyć? Pięć. Szukamy pięć zwierzątek. Wąż. Wiesz, co to za zwierzątko? To jest chyba jakiś lampart. Tak mi się wydaje. A to? Kotek. Panda. I jeszcze jedno. O, wiesz, co to za zwierzę? To jest krokodyl. Teraz musimy położyć sześć zwierzątek. Szukamy. Sowa, brawo. Jeż. A to? Żyrafa. Ptaszek. A wiesz, co to za zwierzę? Pingwin. I ostatnie, uwaga, losujemy. Co to za zwierzątko? Brawo, to jest kotek. Super, udało Ci się. Teraz mam dla Ciebie puzzle. Najpierw chciałabym, żebyś powiedział mi, co się znajduje na pierwszym. Wiesz, co to jest? To jest śnieg. A tu? Tak, to jest bałwanek. Spójrz, bałwanek jest zlepiony ze śniegu. A tutaj, co my tutaj mamy? Wiesz, co to jest? Parasolka. I parasolkę połączyliśmy z, z deszczem. A wiesz dlaczego? Tak, bo kiedy pada deszcz albo śnieg, to wtedy bierzemy ze sobą parasolkę. No dobrze. A tutaj? Co to jest? To jest liść. I liść, zobacz, jest połączony z drzewem. A wiesz dlaczego?
Tak, bo liść rośnie na drzewie. To mam jeszcze jeden przykład. Wiesz, co to jest? Szczoteczka do zębów jest połączona z czym? Z pastą, tak, bo żeby umyć ząbki, musimy użyć i szczoteczki, i pasty. No dobrze, to teraz uwaga. Rozdzieramy puzzle, mieszamy. I teraz chciałabym, żebyś pomógł mi dopasować wszystkie przedmioty. Zacznijmy może od liścia. Pamiętasz, co tutaj było przy liściu? Co pasuje do liścia? Jest to może parasolka? Nie, nie jest to parasolka. Podpowiem Ci. Rośnie na nim liść. Na czym rośnie? Tak, jest to drzewo. To teraz, uwaga, parasolkę. Pamiętasz, co było dopasowane do parasolki? Czy był to bałwanek? Nie, to nie był bałwanek. Pomyśl chwilę. Tak, do parasolki pasuje chmurka z deszczem. To teraz bałwanek. Pamiętasz, co było dopasowane do bałwanka? Z czego lepimy bałwana? Z pasty? Nie, chyba nie. Tak, jest to śnieg. I ostatnia para nam została. Szczoteczka i pasta. To teraz, uwaga, nadstawiamy prawe ucho, nadstawiamy lewe ucho i odgadujemy zagadki. Rośnie na nim liść. Co to jest? Na czym rosną liście? Tak, jest to drzewo. Teraz uwaga, lepimy z niego bałwanka. Z czego lepimy bałwanka? Tak, jest to śnieg. Uwaga, a teraz używamy jej, gdy chcemy wyszorować swoje ząbki, żeby były czyste. Czego używamy? Czym szorujemy ząbki? Tak, jest to szczoteczka. A teraz, uwaga, zabieramy ją, gdy pada deszcz albo śnieg. Czego używamy, żeby ochronić się przed deszczem? Mhm, jest to parasolka. To teraz zobaczymy, czy uda Ci się samodzielnie odnaleźć pary. Najpierw sobie nazwijmy wszystkie przedmioty. Czapka, Koszulka, spodnie, rękawiczki, kubek, czajnik. Wiesz, co to jest? Prezent i choinka. Brawo. No to zaczniemy może od choinki. Jak myślisz, co dopasujemy do choinki? Co możemy znaleźć pod choinką? Podpowiem Ci. Co znajdujemy? Przynosi Mikołaj. Tak, na pewno wiesz. Są to prezenty, czyli choinka pasuje do prezentów. Brawo. To teraz dopasujemy do czapki. Który będzie to przedmiot? Czy może będzie to czajnik? Nie, nie pasuje. Czy może kubek? Nie, też nie. Podpowiem Ci. Zakładamy je na dłonie, kiedy jest bardzo zimno. Na pewno już wiesz, że to są rękawiczki. Sprawdźmy, czy pasuje. Dobrze. To teraz kubek. Jak myślisz, co pasuje do kubka? Czego możemy użyć, żeby zrobić herbatę albo kawę? Czy są to spodnie? Nie, nie są to spodnie. Chyba już wiesz, że jest to czajnik. Sprawdźmy, czy pasuje. Brawo. I ostatnia para. Co to jest? Tak, koszulka pasuje do... do spodni, tak, bo jest to część garderoby. Brawo, udało Ci się. Mam nadzieję, że moje zajęcia Wam się podobały i zapraszam za tydzień.